Wylewam hejt na MyPlate. No. Potrzymaj wurmi. Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku idziemy sobie na nogach do sklepu, żeby kupić produkty i dopasować je do tego czegoś. Co to Piotrek się szykuje? Będziemy strasznie dużo chlania chyba dzisiaj kupować, nie?
Bo będziemy próbować dostosować się do nowych wytycznych żywieniowych i co z tego wyjdzie?
Co z tego może wyjść?
Czy jakieś wyjdzie gówno, czy naprawdę dobry posiłek porządny, zbilansowany.
Dobra. Przygotowaliśmy sobie taki oto talerz z MyPlate. To są nowe wytyczne żywieniowe, bo wiecie, już większość dietetyków przyznaje, że no, piramida żywieniowa się nie sprawdziła. W dupie to mieli ludzie, nie stosowali się do tego w ogóle. Amerykanie, zwłaszcza widać po nich właśnie, że brali jakieś zupełnie całkiem inne rzeczy.
A jak się stosowali nawet, to tak nie do końca.
Oparli... Tak, jak się, jak się stosowali, to źle, bo po prostu ten cukier prosty był zamiast tych ziaren tamtego zboża. Mówili, że a zboże to koniowi dać. No i wyszło jak wyszło, że dzisiaj mamy schorowane społeczeństwo. Kto wie, czy może ten talerz naprawi tą y, piramidę żywienia klasyczną. Zaraz zobaczymy. Złożymy z tego dwa posiłki i będziemy tak naprawdę widzieć, czy można coś z tego dobrego zrobić w ogóle.
Albo jak można wypatrzyć ideę.
Nie masz skarpetki.
Mam.
Wylewam hejt na MyPlate. To co, zaczynamy od zboża i od, od warzyw, nie?
Od grańców, od gańców.
Jabłko polskie, Jona Gold.
To musi być słodkie, wtedy lepiej wchodzi.
Doznania przede wszystkim będą takie, że ogłupi nas to trochę i nie będziemy wiedzieć, co jemy.
Ale po co musisz wiedzieć? To ty nie musisz wiedzieć. Masz napisane.
To przecież to ktoś mądry to wymyślił, żeby jeść bataty.
O, ty byś myślał, co jeść.
Ja będę myślał teraz, jak ktoś myślał za mnie tyle lat. Teraz zboża, Piotrek, czyli to najlepsze, bo zboże podstawą powinno być.
Różnorodność jest podstawą we wszystkim. W życiu, w orientacji.
E, <laughs> Dobra, weźmiemy ten, ale powiemy, że można było lepszy wziąć.
Tak. Po prostu nie było.
O, proszę.
Jaka różnorodność?
<laughs>
Musi być różnorodność. Weź tego wafelka, wiesz?
Ale jedzenia. Jeden posiłek gotowy, Piotrek.
Ale chlania. Idziemy.
Chlanie jest kupione na trzy posiłki, to to tak, a nie ketoza jakaś. I zaraz się dowiemy, czy wylewam hejt na MyPlate. Czekaj, musimy najpierw udać, że ja przyszedłem z tym wszystkim tu. Tylko nie nagrywaj, że w skarpetkach tu wchodzę, dobra?
Dobrze.
Piotrek, kupiłem wszystko. Witamy Was serdecznie. Jak widzicie, już dwa plate'y po angielsku przygotowane. Co będziemy dzisiaj robić, to będziemy sprawdzać, czy idziemy w dobrą stronę o ludzkość, jeśli chodzi. Zaczynając od piramidy żywienia, tej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, sprawdzimy, czy takie mainstreamowe odżywianie, nauka o żywieniu idzie do przodu i czy coś ciekawego można dzięki MyPlate skomponować, czy po prostu na MyPlate wyje, wyle, <laughs> wyje, wyleję swój hejt. Zaczynajmy. Przetłumaczmy najpierw, Piotrek, tak.
Co to takiego jest, Rafał, ten MyPlate?
Tak.
Ja to pierwszy raz widzę na oczy.
My platę. MyPlate, moi drodzy, jest to taka...
A po niemiecku?
Meine Platten. <laughs> Polska wersja MyPlate wygląda następująco. Wygląda to tak, że jest to taki talerz podzielony na cztery części, plus jakaś tam szklaneczka stoi. Nie wiem, co tam będziemy lać na razie. Ja bym wiadomo, co nalał. Jeśli będziesz sobie z takim talerzem chodził po sklepie, to będziesz doskonale wiedział, co na niego położyć, bo będzie można dopasować. I MyPlate sugeruje, żeby talerz codzienny taki, no nie wiem ile tam w tych talerzy, trzy, cztery weź.
O, tam jeden, o tak, trzy, cztery.
<laughs> No, pewnie tak.
Pewnie ze sześć. No gdzie tylko trzy posiłki zwariowałeś?
Taka mała część tutaj owocków i taka sama e, białeczka, plus na tym talerzu musi się jeszcze znaleźć oczywiście taka wypierdzielona większa część z warzywkami, plus taka sama, takiej samej wielkości jak te warzywka, zboże.
I najlepsze. A jakbyś Z zmazał?
Boże! <laughs> Boże, tylko nie to! <laughs> I tutaj obok stoi szklaneczka z nabiałem. E, czyli e, bardzo proste według mnie, e, ale czy faktycznie tak proste, to dziś zrobimy takie dwa talerze, w których jeden będzie bardzo fajny, drugi będzie kretyński i na samym końcu zobaczymy, jak to by wyglądało mniej więcej w takim kontekście piramidy żywienia jeszcze tej starej.
Czyli to jest taki zamiennik piramidy żywienia?
Tak, dokładnie, trzeba też powiedzieć, to jest nowy zamiennik piramidy żywienia, bo jak wiecie, większość...
A to dlaczego zamieniamy?
E, Bo większość żywieniowców stwierdziła, że no nie wyszło to trochę z tą piramidą żywienia, nikt nic nie wiedział, o co chodzi.
Co się stało?
Pomylili się po prostu, no albo w ogóle nie chcieli w to wierzyć, więc teraz zasugerowano coś nowego, no teraz, no z dziesięć lat temu już. I zobaczymy tak naprawdę, czy to faktycznie pomaga. Napisz w komentarzu w ogóle, czy słyszałeś o czymś takim w pierwszej kolejności, bo ja nie, <laughs> ale, ale, no, ale będziemy robić, no, no róbmy, Piotrek, bądźmy poważni.
Dobrze. A demon co by powiedział na to?
Chodź, Piotrek. Koniec! Już by wywalił, poszedłby na keto.
Ale jakie ładne, kolorowe jest w tym, w praktyce tutaj to widzę.
Podstawą. Bo w, dzisiejsze, w dzisiejszych czasach, wiesz, no muszą się dopasować. Kolorowo musi być, musi być różnorodnie, tak? Raz to, raz to.
Tak.
Ten się na przykład nie zastanowił jeszcze ten kolor, jaki chce mieć kolor, <laughs> więc musi tak być. E, fiuc, znaczy się frus. Dobra, no nie. Zacznijmy od tych najważniejszych, tak? Bo widać ewidentnie, że te są największe dwa, tak?
Dominują, tak.
Zboże i warzywa. Więc taki Kowalski co mógłby sobie wybrać? Przede wszystkim, no Polak idzie do sklepu, no nie patrzy na tabelę wartości odżywczych i witamin, minerałów, aminogramów w środku, strawności tego wszystkiego, tylko co jest, <laughs> co mnie mniej wyjdzie, nie? Więc po co sięga? Przede wszystkim zboża, no to albo po chleb sięgnie, tak? Albo po ryż. W zależności od tego, z jakiego środowiska pochodzimy, czy nasi rodzice trenowali, czy my trenujemy, to mamy jakieś tam nawyki wyrobione, nie? I wiadomo, jak jestem takim koksem typowym, to po co sięgnę po ryż? Ale gdybym był e, takim normalnym ziemianinem, to no kromeczkę bym sobie zrobił pewnie, nie? Więc dzisiaj zrobimy, co wybieramy, Piotrek? Ryżu nawalimy, nie? Bo to też jest zboże oczywiście.
Dawaj ryż.
A drugie to są warzywka. Jak warzywa, no to przecież polski, piękny, piękny ziemniak.
Wiadomo.
Piotrek, pozwolisz, że skupisz się na tym talerzu najpierw. Damy jeden, ten wypierdzielimy. Dobra, ułożymy tak pode mnie mniej więcej. Gdy ja byłem na diecie węglowodanowej i miałem taką mordę skrostowaną całą, że się wstydziłem wychodzić, było tam pięćset sześćset gramów węgli chyba dziennie, to jadłem...
I chodziłem na kibel.
<laughs> Ze trzy razy dziennie, <laughs> to, moi drodzy, jadłem około półtora takiego woreczka ryżu na posiłek.
Około.
I wyglądało to mniej więcej tak. Spróbujmy oczywiście dopasować, żeby to pasowało. Takiego gniotka se
Przydałoby mu się coś na rozwolnienie.
wygnieciemy. To widzicie, to wszystko przypomina faktycznie mi się, jak ja, moje życie wyglądało, bo to nie tylko to jedzenie teraz reprezentuje, ale i to, co później wyjdzie ze mnie, tak? Bo jesteś tym, co jesz, to też z ciebie wychodzi. Teraz co, moi drodzy, drugie? Oczywiście Polak po co? Po prawdziwego ziemniaczka sięga, a że jest już troszeczkę, wiecie, czasy są takie, a nie inne, już jest kolorowo bardziej, już jest bardziej taki uświadomiony, różnorodny i uświadomiony, to ma inne odmiany tego wspaniałego warzywa, jakim jest ziemniak, więc będą to bataty.
Róż, różnorodnie.
Druga część. Myślę, że mamy to, nie? Połowa sukcesu jest, ale nie zapomi-, nie zapominajmy o zdrowych owocach teraz.
Tak.
W naszej społeczności bardzo mocno zakorzeniło się co? Oczywiście polskie jabłko z polskich sadów. Jabłko posiada dużo czego? Cukru na pewno.
O, jak wita- no to, to o tym to nie, tak, tak, to nie mów brzydko, dlaczego tak brzydko mówisz? <laughs> Teraz ładnie mówimy.
Przepraszam.
Dużo witamin, błonnika, minerałów, yy, dużo dobrodziej, dobrodziejstw, robaków.
Minerałów. E, białka roślinnego. No, no to, to mówię białka, tak? Tak. Myślę, że takie dwa jabłuszka by tu położył. Pokroimy ładnie, nie? Mamy dwa jabłuszka tutaj pokrojone. Brakuje nam źródła białka. Oczywiście co?
Białko!
Ten talerz ma być kolorowy, tak? Ma być zdrowy przede wszystkim. Nie żyjemy na jakimś zadupiu takim umysłowym, jak reszta tych ludzi, co jedzą czerwone mięso rakotwórcze, bo to i...
Gdzie to? To, to jaskiniowce tak jedli, przecież bez przesady. Do czego klimat doprowadzili teraz?
Co się stało, jak są ocieplenia?
Trzeba chronić teraz klimat, tak.
Wszystko jest nie tak przez to mięso pieprzone, ale...
Klimatyzacja przez to nie wyrabia.
Jak białko, to oczywiście najlepsze, czyli jakie? Roślinne. Niestety nie udało nam się znaleźć soi, więc musicie sobie wyobrazić, że to jest soja. Na pocieszenie znaleźliśmy też fasolę, która jest świetnym źródłem białka. Dużo wegan miesza sobie właśnie soję z fasolą, dlatego żeby było kolorowo.
Tak, bo jedli, bo gladiatorzy jedli, tacy byli umięśnieni i w ogóle wysportowani przez tą fasolę podobno.
Tak, to po to im dawali specjalnie fasolę. Gladiatorzy, pamiętajcie, jedli fasolę tylko dlatego, bo byli świetnie traktowani. To nie byli śmiecie tam, żeby wrzucali ich na pożarcie. To byli wspaniali wojownicy. Trafia do was ta retoryka, nie? No, dlatego fasolę dzisiaj. Jak zmieszamy, to będzie pełny aminogram, czyli tak jak być powinno, kolorowo.
To będzie lepsze niż jajko i, i nie zatruje tego świata, nie za świata nie zatruje, krowa się nie zesra.
No i się nie zesra krowa po tym. Wszystkie teraz mamy aminokwasy.
Och, ale uzupełniony super jest teraz. O kurde, białko.
I po co to mięso pieprzone jeść i zatruwać środowisko pieprzone?
Ja pierdzielę, no. No cudowny talerz po prostu, cudowny.
Cudowne.
Poleciało.
W dzisiejszych czasach różnorodnych i kolorowych, czego potrzebujemy? Wiadomo już, że tłuszcz jest zły, zwłaszcza taki z nabiału, zwierzęcy, chamski, nasycony, więc musimy go
No bo co robi? W trzech punktach. Zatruwa planetę, yy, niszczy nasze komórki i po trzecie, i tak.
i pieprzy relacje międzyludzkie. Bo jakby go nie było, to co?
To było lepiej, dlatego idziemy. Po jakie mleko do cholery? Po jaki nabiał? Nie jakiś starodawny taki.
No a kolego, ale nabiał to już tak powiem ci, to tak, to tak kontrowersyjny jest.
No jest trochę, bo od krowy, nie?
W ogóle ten MyPlate jest kontrowersyjny, no jak nabiał?
Je, ty...
A co, mleko sojowe by nie mogło być?
Mogłoby, kurde, być błąd.
Albo z, albo z migdału, z kokosa? No i jak to ma być? Jak to się ma do ochrony planety?
Mogli napisać na, mleko nabiałowe, coś takiego. Mleko odtłuszczone pół procent wybrałem. Dlaczego? Dlatego, żeby ograniczać, nie, nie napełniać tej spirali nienawiści, wiecie? Dlatego, moi drodzy, witamy Was serdecznie w dzisiejszych czasach, w których człowiek, który na przykład nie ma pojęcia o żywieniu, sugeruje się MyPlate'em. Tak by to pewnie wyglądało. Pokaż, Piotrek. Mamy źródło energii, czyli ryż. To, to, co jest tanie i dobre, no bo przecież Chińczycy jedzą ryż, Japończycy jedzą ryż i patrzcie, jakie chłopy wielkie, nie? To widać, że to po tym. Tutaj mamy bataty, czyli te nasze polskie, również tanie, ale jednak ziemniak, czyli no w miarę dobre minerały, jednak jakby ktoś na przykład nie wiedział, to ziemniak nie jest taki zły. Tutaj oczywiście polskie jabłuszko, czyli tak naprawdę źródło cukru, plus jakieś tam śladowej ilości witamin i źródło białka to nowoczesne, takie bardzo nieszkodzące planecie, czyli mieszanina fasoli z soją. Pełny aminogram tutaj już jest. Mleko oczywiście, żeby przepić ten, jakby nie smakowało komuś, to chyba po to.
Bo to, że, że jakby przez gardło nie przechodziło, to, to przepijamy.
<laughs> Wtedy chlas to mleczko, tak? Natomiast pierwszy talerz mamy zrobiony. Trochę jest oczywiście surrealistyczny, trzeba przyznać, Piotrek, że trochę tak wypaczyliśmy go, ale taki scenariusz według mnie jest możliwy tak naprawdę.
W ogóle nie jest wypaczony, w ogóle. Znam takich ludzi.
<laughs> Ja w sumie też znam gościa, który je na przykład jeden brokuł, bo jest weganinem, na obiad, nie? Znałem takiego człowieka, nie wiem, czy jeszcze żyje w sumie, ale, ale znałem. Co, Piotrek, jeszcze powiemy o tym talerzu? No taki trochę jest dużo objętościowy, nie? Dużo kupy z tego chyba wyjdzie, tak mi się wydaje.
Powiem ci, że wepchać to dla mnie.
<laughs> Ciężko by było, kalorii stosunkowo mało, dużo węglowodanów, czyli tej szybkiej energii, takiej wysoko, szybko przetwarzalnej, przede wszystkim skierowanej, powiedziałbym, dla sportowców i wyczynowych, do takich, który, którzy potrzebują natychmiast dużo energii uwalnianej właśnie z mięśni, z glikogenu. Przeżyłby pewnie człowiek na tym, ale jak widzicie, no nie wygląda to zbyt dobrze, nie? Teraz będziemy komponować. Zabieram MyPlate'a mojego, zrobimy sobie raz jeszcze tylko po mojemu. Zobaczymy, czy z MyPlate'a można wyczarować coś fajnego, żeby na przykład, e, może nawet nie keto, żeby był posiłek, tylko taki low carbowy dla normalnego Kowalskiego, który uważam, że byłby ok. Dobrze, moi drodzy, komponujemy talerz numer dwa, czyli ten, który uważam, że powinien być bardzo zdrowy, no i jeszcze ok. Oczywiście, gdybym ja go miał komponować, to bym w ogóle wywalił kategorię zbóż i nie byłoby nic tutaj. Natomiast jeśli już musi być, to zaproponuję tutaj pumpernikiel, czyli no nie było pumpernikla niestety w tym sklepie, więc wzięliśmy coś podobnego. No dwie musimy położyć niestety, nie? Wydaje mi się, że pasuje. Ja bym to oczywiście jeszcze posmarował tutaj masełkiem, ale w MyPlate'cie nie ma, powtarzam raz jeszcze, nie ma czegoś takiego jak tłuszcze dodane. Druga kategoria, ta największa, to oczywiście co, Piotrek? Warzywa. Jest to brokuł, jak widzicie. Brokuł to świetna sprawa, bo nie dość, że ma mało węglowodanów, to jest W cholerę gęsty odżywczo. Wiecie, że brokuł ma naprawdę dużo witamin, minerałów. Przede wszystkim ma dużo e, przeciwutleniaczy.
No i jeszcze dodam od siebie, że smakuje dobrze zarówno na surowo, jak i ugotowany.
Brokuł też przede wszystkim ma dużo błonnika, tak?
I jeszcze jedno, jego cena praktycznie od kilku lat się nie zmieniła, czyli kosztuje to cztery dziewięćdziesiąt.
Dwie najważniejsze części, jak widzicie, już mamy za sobą, czyli warzywa i zboże. Tak jak Piotrek mówi, nawet dopasowaliśmy się kolorystycznie, zobaczcie. Świetnie nam to wyszło. Więc co teraz? Co jest, moi drodzy, najzdrowszym owocem uznawanym obecnie, nie tylko w żywieniówce, ale i tak mainstreamowo gdzieś tam, co się kojarzy z takim zielonym, dobrym owocem? E, awokado oczywiście. Awokado to świetne tłuszcze jednonienasycone. Jak wiecie, tłuszcze jednonienasycone to są... Zaraz sobie krzywdę zrobię pewnie.
Nie, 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 no to tak nie, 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 tak nie rób.
Wiele badań epidemiologicznych ponadto mówi, że obniżają cholesterol całkowity. Jeśli ktoś ma problemy, na przykład ma za dużo, wydupcyło na trzysta pięćdziesiąt czterysta, to może warto zmienić tak naprawdę proporcję tych tłuszczów w diecie. Bo po co wam tyle na przykład nasyconych, skoro można sobie obniżyć cholesterol i jeszcze mieć lepszą energię, tak? Dużo potasu, dużo magnezu, same świetne pierwiastki, elektrolity i praktycznie zero cukru.
No i praktycznie zero cukru.
No w dzisiejszych czasach też wiemy, że cukier nie jest zbyt dobry, jeśli jest go za dużo, tak? Dobra, ostatnia natomiast rzecz, przedostatnia rzecz, źródło białka. Mięso nieodarte z godności. Jest to stek wołowy z antrykotu, długo dojrzewający. Jest to stek tłusty. Jak wiadomo, tłuszcz to nośnik smaku, mięso jest przez to po prostu smaczniejsze, ale i posiada jakiś tam przy okazji ładunek energetyczny. Tak jak dawniej nasi przodkowie polowali sobie na krówkę, na świnkę, zabijali, to jedli oczywiście to z tłuszczem. Natomiast w dzisiejszych czasach wszystko się panicznie obkrawa, bo przecież tłuszcz nasycony do zera trzeba, tak? Do zera trzeba ograniczyć, niepotrzebne jest to w ogóle. Jak wiecie, każdy tłuszcz tak naprawdę jest potrzebny w naszej diecie i każda eliminacja czegokolwiek prowadzi do jakichś takich głupich rzeczy. To nie tak, że trzeba coś eliminować z diety, chociaż warto niektóre rzeczy ograniczać, tak? Czego nam jeszcze brakuje tutaj, Piotrek? Bo ktoś powie, mało energii trochę na tym talerzu, nie? Tu trochę tłuszczu, tu, ale to chyba braknie, nie? Z pomocą przychodzi na naszym MyPlate'cie śmietana. Tłusta śmietana, trzydzieści sześć procent, moi drodzy. Niekoniecznie musi być ta śmietana tak naprawdę w każdym posiłku. Tak samą śmietanę <laughs> jakbyśmy pili, to też nie byłoby dobrze. Niestety, moi drodzy, nie można byłoby na przykład zrobić e, tutaj w tym wypadku MyPlate'a z kieliszkiem oliwy, bo to też by było fajne, nie? Mógłbym sobie na przykład polać tutaj oliwą tego brokułka, e, tutaj mógłbym sobie ten chlebek masełkiem posmarować.
Mhm.
To by nie było tak sztuczne jak to. Jednakowoż, jak widzicie, nawet z MyPlate'a można zrobić danie ketogeniczne. Gramatura tego wszystkiego. No Piotrek, powiem Ci, że gramaturowo, jak teraz porównać te dwa posiłki, na pierwszy rzut oka widać, że tu trzeba będzie więcej zjeść, nie? Kaloryka tego posiłku, a kaloryka tego posiłku, to tak to teraz wygląda. Więc tak naprawdę tu mamy więcej, a zjedliśmy mniej kalorii. Ktoś powie, a to dobrze, przecież rozciągnie mi się żołądek, <laughs> będę miał mniej kalorii.
To chyba nie przytyje.
Widzisz, <laughs> mniejsze uczucie głodu będzie.
Żołądek też wysyła sygnały, jak jest rozciągnięty do mózgu, że oho, koniec. No ale sami dobrze wiemy, jak to się kończy. Jak sobie na przykład zjemy dużo owoców wysokobłonnikowych, to faktycznie na dwadzieścia minut mamy spokój, ale to jest dwadzieścia minut, a nie kilka godzin. Oczywiście po tym posiłku pewnie zaraz zgłodniejemy, po tym posiłku troszeczkę e, dłużej będzie nas to trzymało. Więc drodzy moi, osobiście ja, jako człowiek, który promuje dietę ketogenną już ponad pięć lat, przedstawiciel tej takiej naprawdę najtłustszej wersji, tam trzysta czterysta gramów tłuszczu nawet, jeśli trenujecie, to w moim wypadku to bardzo fajnie działa i cholesterol mam w porządku.
I bez brzucha, bo, bo to dodawać to trzeba, bo to, bo to trzeba podkreślać trzeba takie rzeczy, Rafał.
I bez brzucha jestem, tak? Tak.
I z włosami, bo to są, wszystko jest ważne.
I z włosami, tak. To e, uważam, że idziemy jako społeczeństwo z tym MyPlate'em w dużo lepszym kierunku niż e, miałaby nas prowadzić piramida żywienia. Bo gdybym miał dzisiejszy posiłek komponować w postaci właśnie tej piramidy żywienia z dziewięćdziesiątego drugiego roku, wyglądałoby to mniej więcej tak. Kawał chleba porządnego, żeby se zjeść. Do tego potem dołożyłbym sobie e, produktów również takich e, zbożowych, czyli kluseczek. A że czasy mamy jakie mamy, to kluski kolorowe oczywiście, tak?
Różnorodne, najlepiej poukładać tak, żeby tak...
Róż, różnorodne, każda różna, ale równa wobec siebie, tak?
Tak, i jeszcze każda miała wybór, zanim stała się taką, jaką się stała. Była inna najczęściej wcześniej.
Tak, więc nasypmy ich tu trochę. A może tu dam to, dobra, o. Tak, plus gdzieś tu jabłuszko. I na samej górze troszeczkę białeczka jeszcze musimy dać.
Te zakazane produkty na samej górze, coraz trudniej tam było wyżej.
Troszeczkę białeczka, ale raczej roślinnego. Raczej roślinnego.
Bo mięso tam tylko raz w tygodniu i w ogóle takie najlepiej chude, a najlepiej w ogóle wywalić.
I oczywiście produkty jakie?
Dobra.
Produkty na koniec na zdrową głowę, bo trzeba coś mieć z tego życia i na samym końcu tej piramidy co jest?
Głowę.
Ciasteczko takie, jak widzicie, ładne, więc ja tutaj też takie ciasteczko powinienem mieć. O!
O, i teraz jest zdrowa głowa i piramida jest kompletna.
Teraz jest...
Węglowodany?
Podstawa to może nie węglowodany nawet, bo tam nie było powiedziane. Podstawą zboże, zboże i produkty makaronowe.
Tak, nie było, tylko był...
Równie dobrze mógłby być ziemniaka kawałek, mogłoby jeszcze być, o tak. Do tych klusek tam niech siedzi. Pokażmy, że jest ugotowany, że go będziemy jeść.
Ziemniak to wygląda jak marchewka.
Trochę owoców, ale nie za dużo. Źródło białka to już tak strasznie malutko, tam ledwo, ledwo. I na tym, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Co jeszcze powiemy na ten temat? No będziemy to teraz jeść.
Piękna piramida. A teraz najgorsze przed nami, tego już nie, nie, nie będę widzieć.
Najgorsze tak. Najgorsze przed nami.
Ja sobie zjem ten talerz tamten, może Rafał, co z tym stekiem?
Ten ja se zjem, myślę, tak? Też żebyście się nie bali takich rzeczy, bo myśmy to kupili, ale będziemy to jeść. To nie tak, że to się zmarnuje, bo o, węgle, fu, wszystko trzeba wywalić. Wszystko z umiarem, pamiętajcie. Czasem jak się zdarzy na przykład przepierdzielić, tym bardziej jak trenujecie mocno te węgle, <laughs> te węgle przepierdzielić, To też się nic nie stanie, więc dzisiaj będzie ładowanie przed treningiem ramion. Jutro albo nawet wieczorem będę już w stanie ketozy.
A to to takie coś to z jakiego talerza powstało?
Powsta- nie powstanie z żadnego talerza. Trzeba białko pilnować dobre i strawne, żeby było, żeby było dużo energii, czy to tłuszczowej, czy węglowej i tak naprawdę systematycznie napierdzielać łapska pieprzone. Moi drodzy, dziękujemy bardzo, że byliście z nami w tym odcinku, ze mną i z Piotrem. Niezależnie pamiętajcie, na jakiej jeszcze diecie jesteście. Jesteście tutaj bardzo mile widziani. W komentarzach również poproszę, czy coś może źle zrobiliśmy, czy coś można byłoby ulepszyć. No ja bym tutaj ten talerz na pewno ulepszył tłuszczami dodanymi. Ten tutaj bym pewnie cukrem posypał, żeby smaczniejszy był ryż, no bo tutaj taki błąd popełniliśmy, teraz myślimy z Piotrkiem.
O kurde, faktycznie no.
Tak, to to oczywiście już było taki performance prześmiewczy, natomiast ogólnie idziemy w dobrą stronę, mi się wydaje, kurde, i ja jestem zadowolony.
Już lepsze mogłoby być.
Niezależnie pamiętajcie, na jakiej jesteście diecie, życzymy wam wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i...
Tak, pij, demonie. Nie miałem.
Pokaż, że ziemniaka też jem.
Jak to? To trzeba zdjęcie zrobić. Nie, bo potem od razu wyląduje na tym, na wykopie. Kocur je ziemniaka.
Ja pierdzielę, jakie, jakie strasznie słodkie to jest. Kto wymyślił słodkiego ziemniaka? Naprawdę taki psychol porąbany.
Ale weź teraz zjedz to. Patrz, ile tu jest tego żarła.
Śmierdzi ten ryż jakimś gównem. Czujesz to?
Nie.
Jakby się takie małe dziecko zesrało. Tyle miał produktów różnych do wybrania. Nie, po wafelka se sięgnął od razu, na zdrową głowę.
Na górze był, nie? Pierwszy z góry biorę, co miałem od spodu brać.
Szokujące smaki, nie, nie wiem jak jeść, trochę, trochę jabłka, trochę batata. Jedno i drugie słodkie.
No, jakie słodkie, nie, nie słodsze niż to jabłko.
Niedobre trochę chyba. Żeby się nie żygnął zaraz.
Nie, pamuła była gorsza od Liza.
Pamuła, ta co ja żygnąłem prawie. Ryżu sobie <laughs> soczewicy troszeczkę kompletny jest. A ja to co? Kluski jeszcze, Jezu.
To co to dla chłopa taki chleb?
Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie pod nadzorem dietetyka zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocur keto online kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!